W Akademii Przyszłości osiągnęłam to, że nie jestem już wstydliwa, tylko bardziej na przykład podchodzę do kogoś i się z nim bawię. Podjęłam też wyzwanie, aby wyjechać na kolonię.
Odkryłem, że jestem bardziej mądry niż myślałem. Napisałem samodzielny list do mojego ulubionego piłkarza.
Wiem, że są osoby, którym na mnie zależy i chcą dla mnie jak najlepiej. To daje mi poczucie, że jestem ważna.
Mniej płaczę, więcej się uczę. Ale już wiem, że emocje też są okej.
Dzięki udziałowi w Akademii Przyszłości zaczęłam wierzyć w siebie.
Częściej sobie powtarzam, że warto w siebie wierzyć. Dziękuję.
Dziękuję.